No to hej, dawno nie było niczego. Na szybko zagrałem, żeby przynajmniej mam 55%. No i a nie wiem. Wiem tylko, że tyle, że i mówi, myślałem, że już ten, zrobię przynajmniej ten 50 tam 7, czy tam gdzie się ginie po tym. No nie wiem, zbyt bardzo byłem pewny siebie i ta pewność siebie aż mnie wykończyła. No to czasem tak bywa. O, sorki. Zbyt bardzo nie mam do powiedzenia. No to jedyne. Nie wiem, coś jeszcze powiem, no ale nie wiem na razie co. Oprócz tego, że dwa razy pobiłem, dosłownie wtedy miałem tak. Pobiłem o 1%, bo miałem ten, tam ileś. Potem pobiłem o 2%, a potem znowu o 1%. Wolno bardzo wbijam te procenty. Nie ma tak, że nie wiem, teraz zauważyłem, że zrobiłem to wszystko. Najwięcej to zajęło mi potem 5 prób, żeby znowu tam dojść i powiedzieć swój rekord. Nie. Czemu ja tam to robię? Nawet nie specjalnie, po prostu wiem, że tam trzeba szybko skakać, a czasami zbyt szybko. O nie. No nie. Gdzieś się doszło. Nie konkretnie do 100%, bo czuję, że to nie będzie w ogóle, nie wiem, w tym tygodniu. Na pewno to będzie w wakacjach. Bo do wakacji prędzej już nie będę nagrywał. Jest duża szansa.
Że nie będę nagrywał do wakacji. Żebym przeszedł to przed wakacjami, nie wiem. Minimalne szanse. Jest mała możliwość, że jeszcze pojutrze zrobię coś. No to wtedy jeszcze nie będę miał wakacje, no. Jak tutaj dochodzę, to myślę, jest. O my god, nie zginąłem tam jeszcze. A dotarłem tam, nie wiem, z 40 razy. Ten samolot już nie jest taki ciężki. Gdy masz na nim ponad 100-200 prób. No, gdzieś 150 mam na tym prób. Może nawet więcej. Mam nadzieję, że uda mi się pobić rekord teraz. Lecz teraz skapnąłem się, że to ja takich części nie lubię, gdy trzeba bardziej spamować, a przez większość poziomu nie jest taki spam. Gdzie nagle masz spama. O! Szybko doszłem. Nie, czemu ja tak spamuję tam? Bardzo szybko jak na mnie tam doszłem. Nie pamiętam, ile razy przed tym zginąłem, ale szybko jak na mnie. Jak na mnie to powinno mi to zająć co najmniej 20 prób. Czekaj, czekaj, to 200 prób na tym spędziłem tylko po to, żeby tam dojść te 20 razy. Nie no, żartuję. Na pewno mniej razy doszło. Nie ma opcji, że tyle. Może troszeczkę częściej, no bez przesady. Za każdym razem 20. Nie wiem, ale wiem, że jak dwa razy przejdę samolot z rzędu, to jest świetnie. Bo jeszcze ani razu tak nie zrobiłem. Chyba że wcześniej, bo się na tym nie skupiam. Może wcześniej, nie wiem. Nie na odcinku. W sumie też nie wiem, nie gapię się. W sumie nie skupiłem się nawet na tym. Kiedyś to był dla mnie jeszcze cud w ogóle dojść dwa razy do samolotu z rzędu. No bo to nie jest łatwe rzecz.
Nie, czemu tam jest najciężej dla mnie? A czemu ja tak mam, że gdy kula się kończy, jest mi ciężko? Gdy wszystko się dzieje, dosłownie jest ciężej. Dla mnie wszystko, gdzie się coś kończy. Tu jest najciężej. Samolot się kończy. Wow, jest najcięższa część. Nie wiem w sumie, może na czymś nie, ale zazwyczaj tak mam, że tam, gdzie się coś kończy, jest najcięższa część. O nie, ja tam klikam. O, nie wiem co, ale nie wiem. Może nie, no to był mój błąd raczej. Nie ma opcji, że nie. Nie, nie, no w sumie nieważne. Czasem nie rozumiem, czemu to tak może wysoko wybić. Że raz to przeżyjesz i cię nie wysoko wybije, a raz cię wybije wyżej. I to tak dużo wyżej, jakby to cię zwykłe to odbijało. I to złote. Nie, czemu ja tam przytrzymuję? To już nie jest pierwszy raz. Nawet. Nie wiem, gdy jeszcze poza odcinkiem robiłem to rzeczy, to by z 50 raz był. Gdy przytrzymuję. Filmami. Odcinkami, filmami, mówcie jak chcecie. Ja też mówię tam jak mi powiecie. A tym, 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 tym. A ta monetka jest chyba łatwiejsza niż zdobyć bez monety. Ja tak serio. Dosłownie tam nic nie muszę robić, a tak to muszę odbić się, żeby nie zdobyć monety. Zobaczcie. No przecież nic nie robię tam. No to będę miał na pewno tego Speed Racer przynajmniej z jedną monetą. Potem zaczynam The Lightning Road. Jak mam przejście, to tylko dlatego, że mój kuzyn mi przeszedł. Normalnie jestem, nie dałem rady. Normalnie to tak zrobiłem z 30%. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
Byłem w szoku sam. Bo ja nie umiem w ogóle tego poziomu. Nie umiem kuli. Nie, kule. W sumie. O nie. Na koniec. W sumie nie powinienem się dziwić, skoro ginę na koniec. Cyk, cyk. Oh my god. Nie lubię małego samolotu. Albo Platinum Adventure spróbuję może. Następne, nie wiem, zobaczę, co mam w liście. Następne. Speed Racer. Sprawdzam, nie. Shiver. Nie, nie, pomijamy te dwa. Tych dwóch nie umiem. Platinum Adventure, dobra. X-Step. W sumie X-Step mam w planach. Tego pieroństwa nie, nie, nie. Na pewno nie będzie jako 15, jeśli w ogóle tam kiedyś dojdę. Nie, nie, nie. Będzie co najmniej jako... O kurde, coś... A co to jest? Zapomniałem. Ale mam na tym spoko procenty. O to to. To się na początku czemu jest takie łatwe? Na początku to nawet nie wiem, czy na łatwego demona zasługuję. Na pewno nie. Dobra, wracamy do Speed Racer. Speed Racer, no. Jeśli coś źle powiedziałem, no to sorry. Często tak mam, na przykład na Jumpera niedawno przeszłem i mam chyba najmniej prób z wszystkich tych nie początkowych nawet, ale tych, no po prostu, że klikasz play i masz tam jumper i takie tam. Jumper był łatwy. Myślałem, że będzie piekłem. Czemu ja myślę, że jumper będzie piekłem? Dobra, przynajmniej go, że przeszłem. Myślałem jakby, myślę, nie, w sumie myślałem, że męczyłem się z nim z 1000 prób. Będę się męczył. A tak naprawdę, gdyby nie to, że spojrzałem, ile serio prób mi to zajęło, to bym powiedział, że zrobiłem to z 500 prób co najmniej.
No nie wiem, Let's Go Can't zrobiłem o wiele ten więcej prób poświęciłem na to. Z tysiak. Nie rozumiem tego, ale wtedy w ogóle nie umiałem do góry nogami niczego. Potem dopiero nie wiem, gdzie miałem 752 próby, to wziąłem sobie practice'a. Pierwszy raz. Bo ja nie używam do poziomów practice. No bo no co, znajdziesz sobie złe miejsce, to jak ja zrobiłem na Speed Racer i co? Miałem plus 100 prób. Przez to, że nie dało się stamtąd wylecieć, to dosłownie z 10 prób poświęcić, nie wiem, 20 wtedy prób było tak, że zgliczowałem się w jakimś miejscu, bo kliknąłem sobie to i ciągle ginięcie. Ja nie jestem tu najlepszy w szybkie działanie, żeby nie mieć milion prób. Milion prób to nie wiem, ile osób miało na świecie. Chyba kuzyn mi mówił, że to było tak. Tak, 4 miliony chyba mówił. Że ktoś jakiś tam poziom próbował zrobić z zamkniętymi oczami. A to nie był chyba łatwy poziom. Na stówę nie był. Jeśli serio miał tyle. No nie. Ała. Uderzyłem się w głowę, no nawet nie wiem teraz o co. Nie ma nic dookoła siebie żelaznego. A walnąłem się w coś na stówę, przynajmniej żelaznego lub podobnego. Dobra, jeszcze 5 minut i koniec. Nawet mniej. Serio nie pobiłem rekordu? Szczerze, zbyt bardzo się na to nastawiałem, żeby to było serio pobicie rekordu. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. Tyn, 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 tyn. O kurde. Nie. A ja teraz zginąłem przez baga na stówę. Nie ma opcji, że nie. Nie ma opcji, że nie. A w sumie ostatnia próba. Tym razem nie będę przedłużał, jak zawsze robię. Chyba że zginę na przykład na jakimś... Przynajmniej, nie, przynajmniej będzie 30%. Przynajmniej będzie 30%. Chcę do samolotu dojść.
Pomocy. Dobra, już nie ma. O kurde. I teraz co? Zadziałało mi wreszcie. Aha. No to na tyle będzie dzisiaj. No to na razie. Pa.